Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tu gdzieś mój montażysta się schował. Mam dla was niezłą nowinę. No jak dobrze pójdzie, to jutro zobaczycie film, albo jeszcze dzisiaj z intro. Kur- Pobrałem specjalny ten y, program do montowania filmów. Będzie fajnie. Intro już jest. Kamera już w drodze. No za jakieś kilka dni pojawią się filmy z jazdy. No tylko taki, taką krótką zapowiedź chciałem dać. No dzisiaj może w stu procentach się pojawi intro na filmie. A pozdrowienia napiszę pod filmem w opisie. I co to? Pozdrawiam mojego montażystę, gdzieś tam siedzi w kącie, schowany. Też byś się przedstawił. No powiedz chociaż cześć do filmu. No chociaż siema, no.
Siema.
No. I co? By byłoby na wszystko. Trzymajcie się. Cześć.